Witam, tu F S O POLDEKCARO. Samochód już rozebrany. Plastiki, jak widać, to wszystko tak leży. Mogę nawet położyć na fotel. Podłoga nie jest w złym stanie. Progi, jak to progi. No ten w dobrym stanie trochę jest. Będzie poprawiony próg z tej strony. Próg z tej strony. Jak to próg. I tyle rdzy wyszło. Tyle stąd. I cały próg leci. Oczywiście drzwi też. Mocowanie pod lewarek. Jak to zawsze do wymiany. Tu też nie będę odginał, bo łapy pokaleczę. Podłoga w tym, żeby było widać, że naprawdę jest rozbierany. Dziura fabryczna, która się już zrobiła, przerdzewiała. Część jaki mam do niego. Nie tylko. Na szybko tak przelecimy. Zobaczyć. Progi. Komplet zewnętrzne oraz wewnętrzne. Te z otworami. Sprężyny, ale to są do brązowego. Caro Plus. Kierownica. Rozrusznik na zapas. Atrapa tutaj z napisem F S O widoczna. Amortyzatory chyba tył albo przód, nie pamiętam.
Reparaturki. Progi, dwa komplety. Mogę się mylić. Zaczepię o to pudełko. Plastiki. Tu nic nie ma. Zderzak końcowy Feros. Pająk od kierunków i itp. Itd. Tu są części jeszcze z niego. Wiadro tam zakryte jest z częściami. To wszystko. Na razie, cześć.